Witajcie moi drodzy ludkowie, ja jestem Wzdychacz, a to jest specjalny odcinek na sto. A czekajcie, sprawdzimy sobie. Ok. Tak więc szybka zmiana początku. I możemy już kontynuować. Jak się okazało po zweryfikowaniu na sto pięćdziesiąt subów. Tutaj pozwolę sobie zacząć od takiej małej anegdotki. Mianowicie jakiś czas temu byłem na spotkaniu towarzyskim z P C W naszym, czyli naszym człowiekiem od dźwięku na kanale. I tam padło z moich ust takie stwierdzenie, że jeden rok i cztery suby później. I tak jakbym policzył, to od tamtego czasu na spokojnie zrobiliśmy jakieś około dwadzieścia lat pracy. Bo ponad sto subów od tamtego czasu wbiliście. Z czterdziestu jeden do stu sześćdziesięciu obecnie dwóch bodajże. No to ponad sto. Aż nie wiem co powiedzieć. Nie sądziłem, że spotkam się z tak pozytywnym przyjęciem. Spotkało mnie bardzo wiele miłych, y, wspierających komentarzy, y, zarówno na żywo, jak i w komentarzach pod filmami. Patrząc na to, jak szybko przebiliśmy te sto pięćdziesiąt subów, które wydawało się jeszcze z dwa miesiące temu taką nieprzebijalną granicą, to sądzę, że drugorzędny cel tego kanału, czyli stworzenie swoistego rodzaju społeczności, w której dla każdego będzie miejsce, jest jak najbardziej do osiągnięcia, tak? Gdzie w pewnym momencie ta społeczność, ta społeczność ludków, nasza społeczność ludków, będzie istnieć, może nie to, że niezależnie od prowadzącego mnie, natomiast jakby będę trzonem, tak? Będzie naprawdę fajną, zgraną ekipą zbudowaną wokół tego kanału, wokół, co by nie było, mojej osoby, W której, tak jak mówię, każdy dla, znajdzie dla siebie miejsce. I s-, bo sądzę, że co by nie było, to jest w życiu najważniejsze, żeby znaleźć miejsce, grupę, do której się przynależy i być w tym po prostu szczęśliwym, tak? I to jest poboczny cel tego kanału, bo celem głównym był, było moje wypełnienie się artystyczne, tak? A przynajmniej tak mam nadzieję, że artystyczne. Tak więc, moi drodzy, dziękuję, że przy-, zebraliście się tak licznie. Jak najbardziej wyrażam nadzieję, że będzie nas coraz więcej, że będziemy się rozrastać, będziemy żywą, fajną społeczno-, społecznością, no i że w pewnym momencie zaczniemy jako, niejako razem tworzyć ten kanał, tak? Ja zawsze jestem otwarty na jakieś propozycje, czy to tematów, czy co nagrać z M T G, czy co nagrać do wzdychlogów. Bardzo chętnie przyjmę y, propozycje tematów, tak. Ten kanał, jak i ja sam, przez długi czas poszukiwał swojej tożsamości. Coś, czegoś, na czym by mógł budować dalsze segmenty. I sądzę, że dotarłem, dotarliśmy do takiego miejsca, w którym wiemy już mniej więcej, co z nami będzie. Ustanowiliśmy serię Wzdychlog, ustanowiliśmy M T G. Oczywiście M T G się rozdzieli na część unboxingową i część bardziej gameplayową, gdzie ja i najprawdopodobniej pewna osoba, yy, będziemy grać przeciwko sobie. Nie ukrywam, że prędzej czy później w planach jest powrót, yy, serii z gier, na pewno dokończenie To The Moon. Yy, także gry będą. Yy, uprzedzę pytania. Jest możliwe, że się poja-, pojawią, yy, te popularniejsze gry typu C S czy Fortnite, ale nic nie obiecuję w tym segmencie. No więc jak pewnie mogliście zauważyć, chwilę temu wspomniałem, że z kimś będziemy grali w M T G i teraz w tym oto momencie chciałbym Wam przedstawić nową osobę, która będzie się pojawiała na tym kanale. Niemniej nadal ja zostanę głównym prowadzącym, oto Pyrkom.
Witajcie, drodzy widzowie.
Pyrkom jest, jak można pewnie zauważyć, moim młodszym bratem, a także, jak powiedziałem wcześniej, sparring partnerem do tu-, y, turnieju, do gier w M T G.
Tak więc, jak już powiedziałem, oprócz funkcji brata oraz sparring partnera do M T G, nasz Pyrkom będzie specjalistą od kontentu dla nieco młodszych widzów. Bo ja sobie zdaję sprawę, że wzdychlogi mogą być nieco ciężkie, nieco nudnawe, zwłaszcza dla tych widzów o mniejszym wieku. Natomiast kontent, który będzie się pojawiał z jakichś gier, będzie filtrowany przez właśnie naszego Pyrkoma i jeżeli powie, że coś się nie nadaje, nie będzie dla młodych fajne, to jego wina, rozumiecie? No. Tutaj w segmencie erratowym chciałbym troszeczkę pozwolić sobie na takie mniej profesjonalne rzeczy, mianowicie chciałbym pozdrowić P C W, który dla nas stworzył kawałek pod ambient. Miejmy nadzieję, że moja współpraca z nim, yy, nazwijmy to zawodowa, będzie się rozwijać tak jak nasza przyjaźń przez lata. Yy, chciałem pozdrowić Digota i wyrazić nadzieję, że no, będzie osobą, która ze mną na, na, nagra C S A. I tutaj specjalna prośba. Yy, pozdrawiam piątą C z mojej szkoły na czele z Erykiem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo będzie wstyd. No cóż, tutaj pozw-, pozwoliłem sobie na taką małą prywatę, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie i nie zjecie mnie za to w komentarzach.